Akacjowa trzydzieści osiem odcinek siedemset trzydzieści, Samuel wraca do domu i oskarża Úrsulę. Szokująca wiadomość o Oldze wszystko zmienia. Powrót Samuela do domu po wyjściu ze szpitala wywołuje prawdziwą burzę. Mężczyzna natychmiast konfrontuje się z Úrsulą, rzucając poważne oskarżenia dotyczące jej zgody na operację. Podczas gdy Diego zdaje sobie sprawę, że jego szczęście u boku Blanki dobiega końca, Rosina wyznaje Susanie sekret, który wprawia ją w osłupienie. Jednak największy zwrot akcji następuje, gdy dawny znajomy Ursuli przynosi jej wiadomość o Oldze, która może odmienić losy wszystkich. Co tak naprawdę zobaczył? Cisza, która zaległa w mieszkaniu państwa Palacios, była gęsta i ciężka, jakby powietrze nagle zamieniło się w ołów. Antonito siedział na brzegu aksamitnej sofy, ale nie czuł jej miękkości. Jego ciało było napięte, ramiona opadnięte w geście całkowitej rezygnacji, a wzrok wbity w perski dywan, którego skomplikowane wzory zdawały się wirować, tworząc chaos idealnie odzwierciedlający ten w jego głowie. Słowa pracodawcy wciąż dźwięczały mu w uszach, ostre i ostateczne jak uderzenie topora. Z przykrością informuję, panie Palacios, ale pańskie usługi nie będą nam już potrzebne. Koniec. Kropka. Żadnych wyjaśnień, żadnych szans na obronę. Po prostu pustka. Lolita znalazła go w tej właśnie pozie. Weszła do salonu cicho, niosąc tacę z dwiema filiżankami gorącej czekolady, której słodki aromat zwykle potrafił rozproszyć najciemniejsze chmury. Dziś jednak zapach zdawał się bezsilny wobec mroku, który spowił jej męża. Postawiła tacę na stoliku, a dźwięk porcelany o drewno był jedynym, który odważył się przerwać milczenie. Usiadła obok niego, tak blisko, że czuła drżenie przechodzące przez jego ciało. Nie pytała. Wiedziała. Widziała to w jego oczach, w sposobie, w jaki unikał jej spojrzenia. Antonito, serce moje, szepnęła, kładąc dłoń na jego ramieniu. Jej dotyk był ciepły i pewny. Spójrz na mnie, podniósł głowę, a w jego oczach zobaczyła ocean rozpaczy.
Był to wzrok człowieka, który czuł, że zawiódł, że cała jego ciężka praca, wszystkie starania, by wreszcie stanąć na nogi i zapewnić rodzinie stabilizację, obróciły się w pył. Straciłem ją, Lolita, wychrypiał, a jego głos załamał się przy ostatnim słowie. Straciłem pracę. Znowu, jestem nieudacznikiem. Zawsze nim byłem, nie mów tak, zaprotestowała łagodnie, ale stanowczo. Przysunęła się jeszcze bliżej i objęła go mocno. Posłuchaj mnie uważnie. Nie jesteś żadnym nieudacznikiem. Jesteś najmądrzejszym, najbardziej pomysłowym człowiekiem, jakiego znam. Pamiętasz, jak wynalazłeś ten aparat do czyszczenia butów? Albo te samopodgrzewające się kapcie? Może nie przyniosły fortuny, ale pokazały, jaki masz wspaniały umysł. Uśmiechnął się gorzko. Umiejętność, która najwyraźniej nie jest w cenie na rynku pracy. To nie twoja wina, powiedziała, patrząc mu prosto w oczy z siłą, która zdawała się przenikać do jego duszy. Świat jest teraz trudny, ale my jesteśmy silni. Jesteśmy razem. Jedna praca to nie cały świat. Znajdziesz inną, lepszą, a dopóki jej nie znajdziesz, ja jestem tutaj. Poradzimy sobie. Zawsze sobie radzimy, podała mu filiżankę. Jego dłonie drżały, gdy ją przyjmował. Wziął mały łyk gorącej czekolady. Słodycz rozlała się po jego podniebieniu, przynosząc chwilowe, niemal dziecinne pocieszenie. Nie rozwiązywało to problemów, ale ciepło dłoni Lolity i jej niezachwiana wiara w niego były jak balsam na poranioną dumę. Oparł głowę na jej ramieniu, czując, jak ciężar powoli zaczyna z niego schodzić. Może nie wszystko było stracone. Może, tylko może, z nią u boku, naprawdę da sobie radę. W tym samym czasie, na dole, w gwarnej ciastkarni La Deliciosa, temat utraty pracy przez Antonita stał się już główną wiadomością dnia. Rosina i Susana, siedząc przy swoim ulubionym stoliku, perorowały z minami ekspertek od ekonomii i moralności. Słyszałam od męża, że to było nieuniknione, mówiła Rosina, zniżając głos do konspiracyjnego szeptu. Podobno Antonito miał jakieś zbyt nowoczesne pomysły, które nie spodobały się zarządowi.
Zawsze wiedziałam, że ten jego zapał do wynalazków sprowadzi na niego kłopoty. Zapał do wynalazków to jedno, prychnęła Susana, poprawiając okulary na nosie. Ale brak odpowiedzialności to drugie. Młodzi ludzie w dzisiejszych czasach myślą, że wszystko przychodzi łatwo. A praca to nie zabawa. Trzeba pokory i ciężkiej pracy, a nie bujania w obłokach. Trini, która właśnie podeszła do ich stolika, by złożyć zamówienie, usłyszała ostatnie zdanie. Jej uśmiech zniknął w mgnieniu oka, zastąpiony przez lodowate spojrzenie. Wyprostowała się, a jej postawa emanowała godnością i cichą furią. Wybaczcie, że się wtrącę, drogie panie, zaczęła głosem słodkim jak miód, ale z nutą stali, ale zdaje mi się, że mówicie o moim pasierbi. I chciałam tylko sprostować kilka rzeczy, zanim wasza wyobraźnia poniesie was w krainę krzywdzących plotek. Rosina i Susana spojrzały na nią zaskoczone. Nie spodziewały się tak bezpośredniej konfrontacji. Ależ Trini, my tylko rozmawiamy, zaczęła Rosina, ale Trini jej przerwała. Rozmawiacie o człowieku, który pracował dzień i noc, by odbudować honor swojej rodziny. O człowieku, który ma więcej kreatywności i dobrego serca w małym palcu, niż niektórzy w całym ciele. Utrata pracy to tragedia, a nie powód do publicznego osądu przy ciastku i kawie. Antonito nie jest leniem ani fantastą. Jest dobrym człowiekiem, który miał pecha. A prawdziwi przyjaciele, prawdziwi sąsiedzi, w takiej chwili oferują wsparcie, a nie wbijają nóż w plecy swoimi szeptami. Jej słowa zawisły w powietrzu, ostre i celne. Twarze obu pań oblały się rumieńcem wstydu. Spuściły wzrok, nagle bardzo zainteresowane wzorem na serwetkach. Trini stała jeszcze przez chwilę, upewniając się, że jej lekcja została zrozumiana, po czym odwróciła się z gracją i podeszła do lady, zostawiając za sobą ciszę głośniejszą niż jakakolwiek tyrada. Wiedziała, że musi być silna za Antonita, za Ramona, za całą ich rodzinę. Była lwicą broniącą swojego stada i nie wahała się użyć pazurów. Tymczasem w innej części Akacjowej, w mieszkaniu Aldejów, atmosfera była równie napięta, choć z zupełnie innych powodów. Dorożka zatrzymała się przed kamienicą, a z jej wnętrza, wspierany przez pielęgniarza, wysiadł Samuel. Był blady, chudszy niż przed operacją, a każdy krok sprawiał mu widoczny wysiłek.
Jednak w jego oczach płonął nowy ogień, zimny, twardy i pełen determinacji. Przeżył. Wbrew wszystkiemu, wbrew chorobie, a może nawet wbrew czyjejś woli, kiedy wszedł do mieszkania, w holu czekała na niego Ursula. Jej twarz była jak zwykle maską nienagannej powściągliwości, ale w jej oczach krył się cień zaskoczenia, a może nawet rozczarowania. Samuel, drogi chłopcze, powiedziała swoim aksamitnym, ale pozbawionym ciepła głosem. Witaj w domu. Jak się czujesz? Samuel zignorował wyciągniętą w jego stronę dłoń. Odepchnął delikatnie pomoc pielęgniarza i stanął przed nią o własnych siłach, choć kosztowało go to wiele. Czuję się żywy, odparł, a w jego głosie pobrzmiewała nuta ironii. Co, jak mniemam, nie do końca było częścią twojego planu, prawda, Ursuło? Maska na jej twarzy drgnęła. Nie rozumiem, o czym mówisz. Martwiłam się o ciebie. Zaśmiał się, ale był to śmiech pozbawiony radości, suchy i gorzki. Naprawdę? Martwiłaś się? Czy to dlatego odmówiłaś podpisania zgody na operację? Czy to ta twoja troska kazała ci zostawić mnie na śmierć? Jego oskarżenie uderzyło w nią z siłą fizycznego ciosu. Przez ułamek sekundy w jej oczach pojawił się błysk paniki, ale natychmiast go zdusiła. Wyprostowała się, przybierając pozę urażonej niewinności, jak śmiesz. Byłam przerażona. Lekarze mówili, że operacja jest ryzykowna, że możesz jej nie przeżyć. Chciałam cię chronić, szukać innych rozwiązań. To Diego, w swojej impulsywności, podjął tę straszną decyzję wbrew mojej radzie. Diego uratował mi życie, syknął Samuel, a jego głos był teraz ostry jak brzytwa. Podczas gdy ty, moja macocha, która powinnaś mnie chronić, byłaś gotowa patrzeć, jak umieram. Nie wiem jeszcze, dlaczego to zrobiłaś, ale dowiem się. Bądź tego pewna. Czas, kiedy mogłaś mną manipulować, skończył się. Wróciłem ze szpitala jako inny człowiek, Ursuło. I radzę ci o tym pamiętać. Odwrócił się od niej i powoli, z godnością, ruszył w stronę swojego pokoju, zostawiając ją samą w holu. Ursula stała nieruchomo, jej dłonie zacisnęły się w pięści. Chłopiec stał się mężczyzną. Co gorsza, stał się wrogiem. A to komplikowało wszystko. Jej misternie tkana sieć intryg właśnie zyskała nowe, niebezpieczne rozdarcie.
Z cienia korytarza wyłonił się Diego. Słyszał całą rozmowę. Na jego twarzy malował się skomplikowany splot uczuć, ulga na widok brata, ból z powodu jego chłodu i głęboka, narastająca nienawiść do kobiety, która stała przed nim. Diego podszedł do Samuela, który zatrzymał się w pół kroku, słysząc jego kroki. Chciał coś powiedzieć, może położyć mu dłoń na ramieniu, okazać braterską miłość. Ale Samuel odwrócił się, a jego spojrzenie było zimne jak lód. Dziękuję, że podpisałeś zgodę, powiedział cicho, oficjalnym tonem. Byłeś mi to winien, Samuelu, ja, zostaw mnie, Diego. Muszę odpocząć, uciął krótko i bez dalszych słów zniknął za drzwiami swojego pokoju. Diego został na korytarzu, czując się, jakby dostał w twarz. Spodziewał się trudności, ale nie takiej lodowatej bariery. Wrócił brat, którego kochał, ale jednocześnie wrócił mąż kobiety, którą on, Diego, pokochał w czasie jego nieobecności. Patrzył na zamknięte drzwi, a potem na Blance, która stała na końcu korytarza, obserwując wszystko z bólem w oczach. Ich chwile, te kradzione tygodnie, kiedy mogli udawać, że świat zewnętrzny nie istnieje, właśnie dobiegły końca. Rzeczywistość wróciła z całą brutalnością, a wraz z nią wrócił Samuel, stojący teraz między nimi jak mur, którego nie dało się zburzyć. Blanka podeszła do Diega. Jej oczy były pełne łez. On cię nienawidzi, szepnęła, on ma prawo, odparł Diego, a w jego głosie brzmiała rezygnacja. Zabrałem mu wszystko, co myślał, że jest jego, nawet jeśli on sam tego nie doceniał. A teraz, teraz muszę się usunąć, wiedział, że to jedyne słuszne wyjście, ale myśl o życiu bez Blanki była jak fizyczny ból, jak rana, która nigdy się nie zagoi. W domu państwa Alvarez Hermoso Celia również toczyła swoją własną bitwę. Jej krucjata, by wyrwać Simona z apatii i żałoby po Elwirze, nabierała na sile. Zastała go w salonie, przeglądającego po raz setny te same listy, te same pamiątki po ukochanej. Wyglądał jak duch, cień człowieka, którym był kiedyś. Simoni, musimy porozmawiać, zaczęła, siadając naprzeciwko niego. Jej ton był łagodny, ale stanowczy, podniósł na nią zmęczony wzrok. Jeśli znów chcesz mówić o Adeli i o tym, że powinienem dać jej szansę, to daruj sobie, Celio. Moje serce należy do Elwiry, ale Elwiry tu nie ma, powiedziała z większą siłą, niż zamierzała.
Złagodziła ton. Posłuchaj, wiem, że to boli. Wiem, że czujesz, jakby część ciebie umarła razem z nią. Ale życie toczy się dalej. A ty masz obowiązek żyć. Nie tylko dla siebie, ale dla tych, którzy cię kochają. Dla Adeli i dla Susany, na wzmiankę o matce drgnął. Co z nią, ona cierpi, widząc cię w takim stanie. To ją zabija, Simoni. Każdego dnia patrzy na syna, który gaśnie. Zamknąłeś się w swoim świecie bólu i nie dopuszczasz do siebie nikogo. Susana jest silną kobietą, ale nawet jej siła ma granice. Ona potrzebuje syna, nie ducha przeszłości. Błagam cię, zrób to dla niej. Spróbuj, spróbuj zapomnieć, zapomnieć, jego głos był pełen niedowierzania i bólu. Jak mogę zapomnieć o miłości mojego życia? To tak, jakbyś kazała mi przestać oddychać. Nie każę ci zapomnieć o miłości. Każę ci przestać żyć w grobie, który sam sobie wykopałeś, odparła Celia, a jej oczy zaszkliły się ze współczucia. Pamięć o Elwirze powinna być dla ciebie siłą, a nie kotwicą, która ciągnie cię na dno. Ona by tego nie chciała, Simoni. Chciałaby, żebyś był szczęśliwy. Jej słowa, choć bolesne, trafiły w czuły punkt. Spojrzał na listy w swoich dłoniach. Czy rzeczywiście tego chciała dla niego Elwira? Czy chciała, by resztę życia spędził jako żywy trup, pielęgnując ból? A jego matka, Celia, miała rację. Jego żałoba raniła ją głęboko. Może nadszedł czas, by spróbować. Nie zapomnieć, to było niemożliwe. Ale może zacząć żyć na nowo. Dla tych, którzy wciąż byli obok, późnym wieczorem, kiedy dom Aldejów pogrążył się w ciszy, Blanka zapukała do drzwi pokoju Samuela. Wahała się przez chwilę, po czym nacisnęła klamkę. Weszła do środka. Samuel siedział w fotelu przy oknie, wpatrując się w ciemne ulice Akacjowej. Możemy porozmawiać? Zapytała cicho, odwrócił głowę. Jego spojrzenie było wciąż chłodne, ale nie było w nim tej jawnej wrogości, którą okazywał Diegowi. Była w nim raczej nuta zranienia i dystansu, o czym? O wszystkim. O nas. O tym, co się stało. Co się stało? Powtórzył z gorzkim uśmiechem. Ja walczyłem o życie w szpitalu, a ty i mój brat zapomnieliście o moim istnieniu.
To nie tak, zaprotestowała, podchodząc bliżej. Nigdy o tobie nie zapomniałam. Martwiłam się, modliłam się za ciebie każdego dnia, ale znalazłaś pocieszenie w jego ramionach, stwierdził, nie pytając. Blanka spuściła wzrok. Nie mogła zaprzeczyć. To było skomplikowane, Samuelu. Oboje byliśmy samotni, zranieni. Ale to już przeszłość. Wróciłeś. Jesteś moim mężem, milczał przez dłuższą chwilę, studiując jej twarz. Potem jego spojrzenie złagodniało. Nie chcę teraz o tym mówić. Może kiedyś, ale jest coś innego. Coś, co cię dręczy. Widzę to w twoich oczach, od kiedy wróciłem. Co to jest? Jego nieoczekiwana przenikliwość zaskoczyła ją. Poczuła, że mur między nimi zaczyna pękać. Może to była ta chwila, by mu zaufać? By podzielić się z nim ciężarem, który nosiła sama? Usiadła na stołku naprzeciwko niego i zaczęła mówić. Opowiedziała mu wszystko. O swojej siostrze bliźniaczce, Oldze. O tym, jak zostały rozdzielone w dzieciństwie. O listach, które do niej pisała, a które przechwytywała Ursula. O swoim głębokim przekonaniu, że jej siostra wciąż żyje i gdzieś tam na nią czeka. Opowiedziała mu o swojej samotności, o tęsknocie za jedyną osobą na świecie, która była jej lustrzanym odbiciem. Samuel słuchał w całkowitym milczeniu. Jego twarz, początkowo zdystansowana, stopniowo nabierała wyrazu współczucia i zrozumienia. Kiedy skończyła, w pokoju zapadła cisza. Blanka bała się podnieść wzrok, obawiając się jego reakcji. Wtedy poczuła jego dłoń na swojej. Była ciepła i pewna. Podniosła na niego oczy. Znajdziemy ją, powiedział cicho, ale z absolutną pewnością. Nie wiem jak, ale przysięgam ci, Blanko, że pomogę ci ją odnaleźć. Nie jesteś już w tym sama. W jego oczach zobaczyła coś, czego nie widziała od dawna, obietnicę, wsparcie i cień dawnego uczucia. Po raz pierwszy od jego powrotu poczuła iskierkę nadziei. Może ich małżeństwo nie było jeszcze stracone. Może na zgliszczach zdrady i bólu mogło narodzić się coś nowego, opartego na wspólnym celu i wzajemnym zrozumieniu.
W pracowni krawieckiej Susany panował półmrok. Jedyna lampa oświetlała stół, na którym leżały wykroje i kawałki materiału. Rosina nerwowo miętosiła w dłoniach chusteczkę. W końcu zebrała się na odwagę. Susano, muszę ci coś powiedzieć, wyznała drżącym głosem. Coś bardzo nieoczekiwanego. Susana podniosła wzrok z nad swojej pracy. Coś się stało? Jesteś blada. Czy Liberto? Nie, nie, z Liberto wszystko w porządku, przerwała jej Rosina. Wzięła głęboki oddech. Chodzi o mnie. Ja, ja jestem w ciąży. Susana zamarła z igłą w połowie ruchu. Patrzyła na przyjaciółkę przez kilka sekund w całkowitym osłupieniu, po czym parsknęła śmiechem. Rosino, kochana, chyba przepracowanie ci nie służy. To najlepszy żart, jaki słyszałam od lat. To nie jest żart, Susano, powiedziała Rosina śmiertelnie poważnie. Łzy napłynęły jej do oczu. Byłam u lekarza. To pewne, śmiech zamarł na ustach Susany. Opuściła ręce, a igła wypadła jej z palców, lądując bezgłośnie na materiale. Jej usta otworzyły się i zamknęły kilka razy, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Wpatrywała się w Rosinę z niedowierzaniem tak ogromnym, że graniczyło z szokiem. W ciąży, wyszeptała w końcu, jakby to słowo było w obcym języku, którego nie potrafiła zrozumieć. Ale, ale jak to? W naszym wieku, wiem, że to szaleństwo, płakała już Rosina. Jestem przerażona, Susano. Co ludzie powiedzą? Będę najstarszą matką na całej Akacjowej. Będą się ze mnie śmiać. Susana, otrząsnąwszy się z pierwszego szoku, wstała i podeszła do przyjaciółki. Objęła ją mocno. Jej umysł wciąż wirował, próbując przetworzyć tę absurdalną, niewiarygodną wiadomość, ale instynkt przyjaźni był silniejszy. Cicho już, cicho, uspokajała ją, głaszcząc po plecach. Niech sobie mówią, co chcą. Kiedy przejmowałaś się opinią innych? To, to cud, Rosino. Prawdziwy, mały cud. Będziesz miała dziecko. Z Liberto. To wspaniała nowina, mówiła to, choć sama do końca w to nie wierzyła.
Dziecko, Rosina. To było jak scena z jakiejś surrealistycznej sztuki teatralnej. Ale patrząc na zapłakaną, przerażoną i jednocześnie przepełnioną dziwną nadzieją twarz przyjaciółki, wiedziała, że musi być dla niej opoką. Czekały je trudne chwile, pełne szeptów i spojrzeń, ale staną do tego razem. Jak zawsze. Noc spowiła Madryt swoim ciemnym płaszczem. W jednej z bocznych, słabo oświetlonych uliczek, z dala od zgiełku akacjowej, Ursula spotkała się z cieniem ze swojej przeszłości. Mężczyzna, który na nią czekał, był starszy, ubrany w znoszone, ale czyste ubranie. Jego twarz była purana zmarszczkami, a w oczach czaił się lęk. Był to Merino, jej były opiekun z sierocińca, człowiek, który znał jej najmroczniejsze sekrety. Przyszłaś, powiedział cicho, rozglądając się nerwowo, kazałeś mi przyjść. Mówiłeś, że to pilne, odparła Ursula zimno. Nie lubiła być wzywana. To ona była tą, która pociągała za sznurki, bo to jest pilne. Chodzi o nią, o Olgę. Na dźwięk tego imienia serce Ursuli zabiło mocniej, choć na jej twarzy nie drgnął ani jeden mięsień. Olga, jej drugie, niechciane, porzucone dziecko. Bliźniaczka Blanki. Myślała, że ten rozdział jej życia jest na zawsze zamknięty. Co z nią? Zapytała, starając się, by jej głos brzmiał obojętnie. Mężczyzna przełknął ślinę. Wyjął z kieszeni zniszczoną, pożółkłą fotografię i podał jej drżącą ręką. Ursula wzięła ją i spojrzała. Zdjęcie przedstawiało młodą kobietę, uderzająco podobną do Blanki, ale z czymś dzikim, nieokiełznanym w spojrzeniu. Widziałem ją, wyszeptał Merino. Kilka tygodni temu, w porcie w Santander. Była z jakimiś marynarzami, wyglądała źle. Ale to była ona. Jestem pewien, Ursula wpatrywała się w zdjęcie, a jej umysł pracował na najwyższych obrotach. Olga żyje. I jest w Hiszpanii. Ta wiadomość była jak bomba z opóźnionym zapłonem, która groziła zniszczeniem wszystkiego, co zbudowała. Duch, o którym myślała, że dawno go pogrzebała, powrócił. A powrót duchów nigdy nie zwiastował niczego dobrego. Jesteś pewien? Zapytała ostro, na własne oczy widziałem. Żyje, pani Dissenta. Pańska druga córka żyje. Ursula oddała mu zdjęcie. Jej twarz była nieprzenikniona. Dziękuję za informację, Merino.
Możesz odejść, mężczyzna skłonił się i pospiesznie zniknął w mroku uliczki. Úrsula została sama, otoczona nocną ciszą. Ale w jej głowie szalała burza. Olga, przeszkoda, zagrożenie, potencjalne narzędzie. Możliwości i niebezpieczeństwa kłębiły się w jej myślach, tworząc nową, skomplikowaną partię szachów. Musiała działać szybko. Musiała znaleźć Olgę, zanim zrobi to ktokolwiek inny. Zwłaszcza zanim zrobią to Blanka i Samuel. Gra właśnie weszła na zupełnie nowy, śmiertelnie niebezpieczny poziom. A Úrsula Dicenta nigdy nie przegrywała.